Burmistrz już był u nas gościem w klubu Gazety Polskiej.
Ale
Zapraszamy
Witam pani Halinko.
burmistrz, nie
Dzień
wiceburmistrza też przy
ma sprawy,
dobry, witam
okazji.
ale burmistrz to te klimaty wasze, czy nie?
serdecznie, witam. Jejku, kochany, jak się cieszę, że się spotkałam, jak zdróweczko.
Czy burmistrz, pan Kolawiński, to wasze klimaty, czy nie?
Ja nie narzekam, troszeczkę nogę skręciłem tylko, ale na to się nie umiera.
To nie było. Tu chodzi o sprawy miasta.
No to wszystkiego
Klub interesuje
<laughs>
dobrego, proszę małżonkę pozdrowić.
jego przedsięwzięcia,
To
Do
problemy
znaczy,
widzenia.
chcieliśmy znać.
ja jestem urzędnikiem tu w mieście.
No właśnie.
Urzędującym burmistrzem. A pan jest byłym.
Zaraz.
Ja jestem zastępcą
To zaraz, ja ci kawalątek, a tu z
No ale
burmistrza, to
panem się
Panie
urzędnikiem.
umówię.
burmistrzu, jeszcze raz ja już
Jeszcze raz szacunek.
No ja też.
uciekam, bo już dla mnie trzymaj się w zdrowiu.
Kłaniam się tak, żeby najbliższe spotkanie w
kiedy z pana się można...
Jestem tu co czwartek.
biurze senatorskim, wtorek 17.
Ale kiedyś byłem, nie było pana no akurat.
Akurat
No trafiłem, że
Zapraszam.
<laughs> zdarza się.
Zobaczy pan burmistrz, co się dzieje.
się pan przygotuje w sprawie Jakubowskiego, żeby pan mi tutaj wyczerpująco...
Może tak jak honorowy członek, a pan mógłby być sympatykiem.
Powiem szczerze, że moja małżonka by mogła mieć do mnie pretensje.
To nie jest polityczna organizacja.
A ja mogę być przyjacielem każdego, mnie nie przeszkadza.
Ale proszę pana, to nie jest polityczna
Bo pan był pierwszym burmistrzem,
Ja
organizacja.
Pierwszy.
rozumiem.
a Sitko był ostatnim naczelnikiem miasta w
Byle dobrze czynić
Nie.
90 roku.
Nie.
dla kraju.
O, a no
Jak nie?
Pięta.
to nie ma dwóch zdań.
Pięta był pan od piątej.
Pięta.
To się zgadzamy w 100%.
Pięta. Ja po pięcie przyjąłem.
Aha, to a Sitko wcześniej był jeszcze.
Nie ma żadnych u nas takich ograniczeń.
Sitko był przed piętą.
To się w 100% zgadzamy.
Aha.
No.
Przepraszam, będę już
Tam coś były jakieś
Takie roszady.
roszady, tak? I Sitko został zdjęty, przyszedł Pięta.
No.
Nastał Pięta. To wszystko było z woli wojewody ówczesnego.
Nie, bo chciałem, no ale tutaj miasto wybierało też, znaczy, nie, burmistrza już miasto wybierało.
A skądże? Miasto, miasto. Już był w wyborach, już w wyborach.
To pana już miasto pana wybrało.
Już w wyborach.
No bo wie pan, że takie są niejasności z tym Jakubowskim, jak to. Pan Kobiela świętej pamięci starał się o zmianę ulic. Na sesji jak umarł, to mu minutą ciszy go poświęcili.
Tak.
A teraz, a jak się chciał, próbowałem coś pytać, to nikt nic nie powiedzieć, co to. Że tu dali generałem, a tam napisali, że pułkownik. I teraz kto to jest? Czy to dwóch ludzi było, czy ten sam?
Nie, nie, nie. To jest ten sam człowiek, tylko że on generałem już został bardzo późno mianowany, a on był żyjącym jeszcze.
Ale
I stąd jeszcze raz powtarzam. To jest ta sama osoba, tylko że wcześniej jako pułkownika go szanowano, a później został jeszcze w stanie spoczynku został mianowany na generała
nie ma dokumentów na to.
jako
Nikt nie chce. Ja pisałem specjalnie do Biuro Informacji Wojskowych w Warszawie i nie ma odpowiedzi. Ponad rok czasu nie ma odpowiedzi. Byłem tam na miejscu.
ponowienie, proszę, ale do archiwum w Rembertowie się udać.
Byłem na miejscu. No to tak, ja tam byłem na miejscu i pisałem do nich i
Centralne archiwum, ponowienie.
mówili, już jest, będzie weślą mi nic.
Ponowienie.
No nie, no bo tutaj pan mówi, w 90 roku ulicę tę zmienili na generała, ale w 96 jest tabliczka w Bochniakach, że pułkownik, pierwszy prezes.
Ponowienie.
A jak próbując się pana prezesa pytać, to nie chciał ze mną rozmawiać.
Ja myślę, że to jest zupełnie, myślę, takie proste i inaczej.
No, jak, no proste?
Dlaczego? Zaraz powiem. Według mej logiki.
Tak, no pan jest historyk. Tak.
Nie, tu nie historyk, bo historyk w faktach, a ja tego nie badałem. To jest tak, jeżeli ktoś został, tu jest tabliczka, kiedy on był jako szef Bochniaków,
Prezes Bochniaków, pierwszy prezes.
prezes Bochniaków również cały czas w Warszawie był, oddziału w Warszawie, to trzeba.
Aha. Aha, i w Bochni był i w Warszawie razem.
Ale później był tylko w Warszawie, bo zostawił Bochnię i był w Warszawie.
Aha. O.
Więc i tu jest problem taki, jeżeli mu dano ulicę, było to powiedzmy w czasach już później generalskich, 90.
W 90 roku.
to był generałem. Wobec tego już tutaj został, nazwijmy, nazwany imieniem generała. Tam natomiast, tutaj, kiedy był tym prezesem, był tylko pułkownikiem.
A, no, aha.
W związku z powyższym
Taką postawię, taką.
dano mu formalne tytuły. Na przykład, gdyby mnie, na przykład powiedzmy, dano tak, że w 1900 którymś, jeżeli tu byłem powiedzmy prezesem, byłem tylko doktorem.
No, no.
Ale gdy mi dano ulicę, to jestem doktorem habilitowanym, czyli profesorem. Daliby tytuł profesor. No i też byłby ten sam dylemat.
No, no. No, no, a jeszcze taka sprawa była, że pan tutaj pracujący w muzeum, pan Rybka, Ryszard, miał tutaj wykład w starostwie, to jest co 2 miesiące takie wykłady są.
Tak, tak.
Się pan czasami może przejść, zobaczy pan. I tam jednego dnia był pan Rybka i właśnie mówił o panu o Jakubowskim, powiedział, że nigdy nie był generałem. Że tak zrobiono, że tu było ulicy generałów, tutaj takiego, takiego, no to też dali tak. A nikt nic nie wiedział, bo nigdzie nic nie można znaleźć, żadnych materiałów.
Nie będę jeden, może
No i to jest takie mylące, wszyscy, zakręcone to wszystko.
ja jestem tylko powtarzam, bo nie patrzyłem, nie badałem tej rzeczy.
No.
Jeszcze raz powtarzam.
No.
Powtarzam to, co tutaj u Bochniaków się.
No. Bochniacy też nie wiedzą, bo ja pytałem, bo część archiwum, część dokumentów pan prezes świętej pamięci w domu trzymał i teraz czy rodzina udostępni to, co tam ma, to już ich sprawa jest.
A to znaczy nie mają dokumentów. Jest ich.
Niech, to już trzeba prosić, czy dadzą, czy nie dadzą. No i takie są, jest wszystko niejasności.
Więc kończąc to, niech pan to zbada. Ja bardzo chętnie będę potem tego
No ja myślałem, że pan jako historyk, doktor, profesor,
przyjmuję to do wiadomości, przyjmę.
to pan jako, a ja zwykły, no wiem, no zawiłości tego
Nie, ja tylko tłumaczę to logicznie, logicznie, prawda? Logicznie, bo najpierw był pułkownikiem i tutaj był prezesem, i dlatego tu ta tabliczka jest pułkownik, a później po pułkowniku jest generał i później mu nadano dopiero ulicę 10, 15, a więcej.
i prezesem. Tak. No, no, W 90 roku było nadanie ulicy.
No,
Bo ja byłem w archiwum tutaj w Bocheńskim, tam jest napisane.
tak, to 90. No to jest, no wtedy Bochniacy głównie pracowali nad zmianą.
I no on się starał o to, bo jest tu pani radna, która wtedy była, mówiła, przyniósł taką informację i tam różne uzasadnienie i to oni wszystko zagłosowali i tak jest.
Tak.
No.
Tak, tak.
Wierzyli mu, że on tak, no i tak zostało. No.
I tak zostało.
I teraz nie ma nikt nie ma nikt do
Dokumentacji.
Już wystarczy, bo to w takich okolicznościach.
tego.
Przepraszam. Mógłby pan 2 minutki na mnie zaczekać gdzieś tu? Zaraz wrócę, bo mam do pana ważną sprawę.
Tak jest. Dobrze, już.
No, dziękuję.